Zrobili sobie niezłe jaja i ozdobili nasze miasto na święta. Do międzypokoleniowej akcji mieszkańców zaprosił Słupecki Urząd Miasta. W jej wyniku powstały wyjątkowe pisanki, w których przygotowanie włączyły się Słupeckie Towarzystwo Społeczno-Kulturalne, Przedszkole numer dwa Miś w Słupcy oraz Zespół Szkół Ekonomicznych. Każdy z twórców pracował według własnego pomysłu.
Jajo chcemy zrobić tak, żeby wyglądało ładnie, a jednocześnie było odporne na warunki atmosferyczne, żeby mogła, po, mogła, no, mogło stać spokojnie. Musi być zagospodarowane ze wszystkich stron, bo, ponieważ no, dookoła trzysta sześćdziesiąt stopni będzie widoczne. No, mamy plan na zająca, a jak nam z tym zającem pójdzie, to zobaczymy.
W pomyśle od razu założyliśmy, że musi znaleźć się na jaju miś, który jest nieodzownym przyjacielem i, i taką postacią, która towarzyszy nam w każdej sytuacji dnia przedszkolnego. I w związku z tym również pojawia się miś na naszym jajku świątecznym, ale jest również wiele innych elementów, które będą zdob- zdobiły jajko. Także myślę, że, że będzie się ono wszystkim bardzo podobać.
Jajo godnie przybrane barwami. Dzieło oczywiście uczniów przy mojej delikatnej sugestii. Projekty również były, były uczniowskie. Tym bardziej warto docenić to, że jednak wiara ma wyobraźnię, że, że się starają. Klasa druga R. Zacne wykonanie, trzy dziewczyny, cztery dziewczyny, przepraszam, które przy tym pracowały cały czas.
Powstały piękne prace, piękne wiosenne malowanki, które zdobią nasz słupecki rynek. Ja tutaj dziś z tego miejsca, życząc Państwu wszystkiego najlepszego na nadchodzące święta, przede wszystkim zdrowia, radości w gronie rodzinnym, pragnę serdecznie podziękować wszystkim zaangażowanym, młodym, młodszym i starszym artystom za to, że umilają nam te ich prace, świąteczny wystrój słupeckiego rynku.